Masz wiadomość. Co tak ci siedzi w tej twojej głowie? Czego się tak boisz? Skąd te twoje lęki? Wydaje ci się, że nie ma wyjścia z tej sytuacji, w której jesteś teraz, ale to wyjście jest, tylko ty się blokujesz. Nie chcesz zobaczyć tego wyjścia. Wydaje ci się, że nie jesteś w stanie czegoś zrobić, coś osiągnąć, ale to jest tylko i wyłącznie twoja projekcja. Tutaj trzeba działania, trzeba ruszać, trzeba odzyskać tą energię. Nie ma na co czekać. Tutaj sytuacja wymaga impulsywnego działania, akcji. Nie czekania, nie stania, nie zastanawiania się, tylko działania. Bo ty tutaj zakończysz jakiś cykl. Coś zamykasz, coś domykasz, coś kończysz. Ale to też informacja, że zaczynasz coś nowego. Może nową pracę online, pracę za granicą, kontakt z kimś z zagranicy, jakąś nową relację, gdzieś z kimś, kto jest daleko od ciebie. Są tutaj jakieś nowe możliwości, jakieś nowe opcje i drzwi dla ciebie. Tylko że to ty musisz się zdecydować, czy masz odwagę wyjść z tej energii strachu, lęku, iluzji, które sobie tutaj tworzysz w głowie, że czegoś nie możesz, że coś może nie jest dla ciebie, czy ruszasz w świat. Tam, gdzie ciągnie cię dusza i serce. Odłóż umysł na bok. Idź tam, gdzie czujesz i co czujesz. Nie wmawiaj sobie, że do czegoś się nie nadajesz albo nie zasługujesz na coś. Przed tobą jest możliwość pełnego spełnienia finansowego, takiego przyziemnego szczęścia przede wszystkim. Tylko że musisz wyjść z tych strachów. Ściągnij tą opaskę, zobacz, że to wszystko nie jest takie straszne, jak się wydaje. Zobacz na tą kobietę i na tą. Ta jest zaszczuta. Wydaje się jej, że jest uwięziona. A ta? Szczęśliwa wśród natury, wolna, spokojna, spełniona. I taka możesz być. Niech ta ciekawość twoja cię prowadzi do tego, żeby odkrywać świat, żeby się odważyć. Masz naprawdę szansę na stworzenie czegoś pięknego.